Autopromocja. Nie hańbi. Dawno, dawno temu, gdy nie było jeszcze internetu, ludzie słuchali radia wyłącznie w zasięgu nadajników. Na szczęście teraz jest inaczej. I antyradia można słuchać dosłownie wszędzie. Gdziekolwiek jesteś i cokolwiek robisz, odpal player antyradio.pl. A najlepszy rok na świecie zawsze będzie z tobą. Player antyradio.pl. Tak się słucha. Autopromocja. Nie hańbi.
Reklama.
RTV Euro AGD. Uwaga! Wielki finał Black Friday Weeks. Tysiące okazji i dodatkowo aż dwie raty gratis. Na przykład telewizor LG 55 cali NanoCell. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 2599. Teraz za 2199 zł. I do kwietnia nie płacisz. 30 rat 0%. RRSO 0%. Tylko do czwartku. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Black Week w CCC. Zgarnij 30% rabatu na wszystko przy zakupach za minimum 199 zł. Kupuj buty, torebki oraz akcesoria znanych marek Lasocki, Reebok, Juicy Couture, Gino Rossi i nie tylko. Oferta ważna do 2 grudnia w sklepach, aplikacji i na CCC.eu. Szczegóły w regulaminie.
Świąteczne odliczanie z Lidl Plus. Tylko dziś wejdź do aplikacji Lidl Plus, odbierz kupon 15 zł i wykorzystaj go jutro, w poniedziałek 2 grudnia, przy zakupach za minimum 100 zł. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus. Tylko dzisiaj aktywuj kupon w aplikacji i oszczędzaj.
Myślisz o zakupie samochodu? Sprawdź automarket.pl. Znajdziesz tam używane samochody ze sprawdzonym stanem technicznym, w promocyjnych cenach leasingu i wynajmu. Automarket.pl.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak!
W Media Expert przedłużamy Black Friday. Sprawdź setki rewelacyjnych mega okazji. Na przykład depilator świetlny Philips Lumea. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 1099 zł. Teraz za jedyne 899. Z kodem rabatowym taniej o 200 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jak promocje do minus 50%, to Allegro Black Weeks. A jak masz Allegro Smart, to kupujesz z darmową dostawą już od 30 zł do automatów paczkowych i punktów odbioru. Promocja trwa do 2 grudnia. Jak tak, to Allegro.
Po reklamie.
Antyradio. Gramy najlepszy rok.
Beastie Boys. Pidżama Porno.
Ezoteryczny Poznań.
Whitesnake. Santana. Antyradio. Najlepszy rok na świecie. Ranking Kojota w Antyradiu. Na program zaprasza Kuba Kojot Olszewski.